Kochani, na święta chciałbym życzyć Wam przede wszystkim miłości, rodzinnego ciepła, żebyście przy świątecznym stole nie słuchali tylko o tym, kiedy przyjdziecie w końcu z dziewczyną i dlaczego takie złe oceny macie na studiach, tylko żebyście pobyli razem z tą swoją rodziną i, i porozmawiali, pośmiali się, wspólnie spędzili czas. Dziękujemy za kolejny rok razem, za to, że oglądacie nas, że lajkujecie gdzieś tam nasze działania, że jesteście z nami, interesujecie się tym, co robimy. Mamy nadzieję, że będziecie się angażować w nasze działania, będziecie przychodzić z nami na imprezy i w jakichś tam fajnych projektach będziecie brać udział. Na pewno będzie tego dużo w przyszłym roku. Obiecuję. Dzięki.
Kochane misie, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Wam oczywiście świątecznej aury w gronie bliskich i rodziny. Zapomnijcie, że już po świętach musimy oddać pierwszy rozdział pracy magisterskiej albo licencjackiej. Do sesji też jest jeszcze miesiąc po świętach, także spokojnie odpoczywajcie, najedzcie się. Mam nadzieję, że Mikołaj będzie obfity w tym roku. Hajsy się posypią za stypendia i w ogóle będzie to nowy, cudowny rok pełen miłości, bliskości, czułości i wszystkiego, czego jeszcze sobie marzycie.
Поздравляю всех с наступающим Новым годом! Желаю вам всего-всего самого-самого наилучшего. Желаю, чтобы в жизни у вас все было как в математике. Счастье додавалось, горе отнималось, деньги множились, а любовь делилась только на двоих. Желаю вам только спотыкаться и падать, но спотыкаться об деньги и падать в объятия близких вам людей. Желаю вам море, море, море удачи, такую маленькую удачу у моря. Желаю, чтобы у вас все-все было, но вам за это ничего не было. И главное, желаю здоровья, студенческого здоровья. Желаю такой отличной студентской жизни, чтобы вы это помнили на всю жизнь свою. И вообще, чтобы вашим любимым животным была лось, чтобы елось, хотелось, пилось, моглось, любилось, и это все непременно сбылось.
W imieniu całego naszego koła chcielibyśmy Wam życzyć, aby te święta były spędzone w bardzo rodzinnym i ciepłym gronie, przy choince, żeby były pełne fantastycznych prezentów, dokładnie takich, jakich sobie wymarzycie. Jednak zakładamy, że część z Was może mieć już dosyć tego całego świątecznego klimatu i takim osobom życzymy, żeby ten czas minął jak najszybciej.
W te święta chciałabym życzyć Wam, aby ilość jedzenia na stole wigilijnym nie przerosła Waszych y, możliwości. I nie dajcie się namówić babci mówiącej, a zjedz jeszcze trochę karpika, bo się zmarnuje.
Zdrowych, wesołych świąt spędzonych w gronie rodziny, samych sukcesów, żadnych porażek oraz otoczenia wspaniałymi ludźmi. No i oczywiście szczęśliwego nowego roku.